Także co? Zwracajmy uwagę, może zacznijmy od tych narządów pustych fu, że one potrzebują się opróżniać i to każde ze swoją częstotliwością.
A jak wiemy, narząd nieużywany zanika. Rzeczywiście w naturze istnieją pewne cykle, więc mm, łamanie tych cykli lub przeciwdziałanie im powoduje, że coś przestanie w pewnym momencie właściwie działać.
Zapraszamy Was do wspólnej podróży odkrywania medycyny chińskiej.
Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku Na Tropie Medycyny Chińskiej. Tomek.
Andrzej, dzień dobry. W dniu dzisiejszym po, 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 poopowiadamy Państwu o narządach w medycynie chińskiej. W niej nazywa się je Cang i Fu. Jest pięć narządów Cang i sześć Fu. Potrójny ogrzewacz jest jakby, no nie jest tak klasycznie zaliczany do, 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 do jednej z grupy z nich. No i spróbujemy dzięki opowiadaniu o tych narządach zrozumieć faktycznie, co znaczy to Cang i Fu, bo jedno oznacza pełne, drugie puste. Daje nam to bardzo dużo wskazówek do tego, jak żyć i jak funkcjonować, ażeby, jak to się mówi, pełne było pełne, a puste było puste.
Hmm.
No i co? I Cang Fu.
Tak. To zaczniemy w takim razie od tego rozróżnić. W jaki sposób rozróżnić narządy Cang i Fu, czyli pełne od pustych. Drodzy Państwo, najprościej ujmując w taki sposób. Narządy puste, można powiedzieć, przebiegają przez linię centralną naszego ciała, czyli można powiedzieć stąd w dół. I są to narządy, które co jakiś czas się opróżniają, czyli co jakiś czas się napełniają, a potem się opróżniają. I dlatego nazywają się pustymi, ponieważ mają tą funkcję, że się po prostu opróżniają. Czyli w tym przypadku to będzie tak, idąc od samej góry, pierwszym narządem pustym będzie żołądek. Tak? Żołądek, żołądek się zapełnia, opuszczamy treść żołądkowa opuszcza jego miejsce, przechodzi do jelita i to samo w jelicie. Jelito cienkie. Jelito cienkie znowu jest narządem pustym.
Następnie mamy jelito grube, musi być narządem pustym i do tego dochodzi nam pęcherz moczowy, który również się zapełnia wodą, tą, tą płynem, o jest wydalany. Coś nam jeszcze pozostało?
Osierdzie.
Aha, i osierdzie, tak, osierdzie. Osierdzie jest to narząd rzeczywiście w górnej, w klatce piersiowej, narząd pusty. Można powiedzieć, on jest pusty, ale tak naprawdę w definicji bardziej tutaj już szen, czyli naszego ducha, gdzie moglibyśmy mówić o emocjach, to w stosunku tak jakby on jest takim ministrem, dokładnie się mówi, że osierdzie jest ministrem serca, czyli on tak naprawdę ochrania serce przed, w medycynie akademickiej, tym co są bakterie, wirusy, wszelkiego rodzaju patogeny, a w medycynie chińskiej jeszcze właśnie przed emocjami, przed nadmiarem emocji. Dlatego on co jakiś czas, gdy będzie nadmiar emocji, on to będzie starał się, że tak powiem, upuścić. I znowu, gdy się zapełni, to znowu upuszcza dalej.
Tak.
Też jest narządem pustym.
I jeszcze mamy pęcherzyk żółciowy, tak mi teraz przyszedł do głowy, który <clears throat> no też jest narządem pustym i, i co chwilę się napompuje i wypompuje.
No tak.
Co ciekawe, też ma sporo wspólnego gdzieś tam z emocjonalnością, nie? Szybko się napina ten pęcherzyk żółciowy.
Mhm.
I teraz każdy z tych obiegów, znaczy z tych obiegów czynnościowych, z tych narządów Fu ma swojego jakby brata bądź siostrę, obieg, który jest pełny, który generalnie w medycynie chińskiej klasuje się jako taki obieg, można powiedzieć, pierwszego rzędu. No niemniej te, te narządy Fu są, są, są równie istotne, te, te puste, co zresztą każdy sobie uświadamia. Także narządy Cang możemy też wymienić po kolei.
Co? Idąc od samej góry, to będzie tak. Będą płuca. Tak? Płuca. Następnie mamy serce. Następnie będzie śledziona, z trzustką oczywiście. E, następnie będą nerki
I wątroba.
i, i wątroba. Tak jest.
No i potrójny ogrzewacz, który jest jakby przestrzenią, po której bieg, płynie woda, po której płynie chi. No można to też jakby poszerzać, ale, ale, ale generalnie w tej klasycznej bynajmniej, nie?
Mhm.
Podejście do medycyny chińskiej jest pięć żywiołów, pięć narządów. Potrójny ogrzewacz jest też narządem Cang. No jednak to jest jakby swego rodzaju koncepcja trochę, trochę inaczej działająca. Także będziemy dzisiaj mówić o pięciu narządach, aczkolwiek faktycznie potrójny, potrójny ogrzewacz <clears throat> no też jest sparowany z osierdziem.
Mhm.
No i kiedyś już mówiliśmy o potrójnym ogrzewaczu, więc, więc był o nim wstęp. I teraz Co jest charakterystyczne? Narządy Cang to są te, które mm, jakby są pełne w swojej strukturze i powinny być pełne. Powinny być pełne tego, co ostatnio mówiliśmy, e, cennych płynów, pełne w większości krwi e, i, że tak powiem, za tym określeniem serce, czy za tym określeniem wątroba nie idzie tylko, na przykład odno-, odnosząc się do wątroby, że to nie jest tylko i wyłącznie swego rodzaju filtr, może jakiś tam magazyn, który przechowuje substancje cenne. To jest cała energetyka, czyli funkcjonalność, która idzie za tym e, narządem i meridianem, który, który z nim jest powiązany. I teraz jeżeli, e, tak obrazowo patrząc, jeżeli część tego kielicha e, jest opróżnione, to mogą zacząć pojawiać się patologie związane z osłabieniem, o czym też należy, nale, na, też, o czym też będziemy mówić, tak naprawdę, czym jest dokładnie osłabienie i, i, i przepełnienie w medycynie chińskiej. Natomiast na ten moment samo rozróżnienie. Jedne są pełne, powinny być pełne, drugie są puste, powinny być puste. Eee, tak.
Może tak dla łatwego też zapamiętania, prócz tej metody, że narządy puste, można powiedzieć, większość z nich jest pośrodku naszego ciała, to jeszcze jest taka dru- drugi sposób, <clears throat> że narząd pełny jest jakby częścią integralną naszego ciała i bez niego nie przeżyjemy. Zaś narząd pusty może być rzeczywiście wycięty, jakby usunięty z naszego organu, z naszego ciała, ponieważ jest to narząd, który jest pomocniczy do narządu pełnego. Czyli jeżeli mamy pięć elementów w medycynie chińskiej i w każdym elemencie mamy zawsze narząd pełny i narząd pusty, czyli jeden cang i drugi fu. Jedyną tutaj taką zmianą jest, że w ogniu, czyli w elemencie ognia jest tam tak naprawdę ogień jeden i ogień dwa. I tutaj mamy dwa narządy cang i dwa narządy fu. Więc te narządy, które są fu, czyli puste, rzeczywiście bez nich jesteśmy w stanie przeżyć. I wyobraźmy sobie, że mamy, mamy powiedzmy element metalu, czyli mamy płuca i grube jelito. Jak sami wiemy, bez grubego jelita jesteśmy w stanie przeżyć, ale bez płuc już nie, prawda? Czyli mogą być jakieś, e, mogą być operacje grubego jelita, pozbycie się tego narządu, niemniej płuc nie. Weźmy na przykład yy, nerki, czyli element wody. Mamy nerki i mamy pęcherz moczowy. Pęcherz moczowy jest narządem pustym i rzeczywiście bez niego jesteśmy w stanie przeżyć, ale bez nerek już nie.
Mhm.
I to można kontynuować w ten sposób też zapamiętywać, zapamiętać, które narządy są puste i one są narządami pomocniczymi.
Można powiedzieć, że ważniejsze są te cang, niemniej wszystkie stanowią nasz organizm i są poniekąd ważne. Ale zawsze narządy fu są narządami wspierającymi dla narządów cang, czyli narządy puste są wspierające dla narządów pełnych.
I oczywiście nie mówimy tu o żadnej skrajności, że, że decydowalibyśmy się na wycinanie pochopne czegokolwiek, bo wtedy stajemy się, no już jakby cały, cały mechanizm nie tak pięknie działa. Eee, tylko mówimy tutaj bardziej o tym, że myśląc terapeutycznie, to do, do jednych podchodzi się w jeden sposób, do drugich w drugi i faktycznie istotniejsze są, no tak, no bo są jakby kluczowe te pięć, te pięć obiegów. I to, co Andrzej mówi, że one żyją jakby w bardzo bliskiej relacji. Co ciekawe, płuca z jelitem grubym, to jest metal w medycynie chińskiej. Wynika z tego e, mnóstwo rzeczy, ale one zawsze działają e, no, z sobą jak brat z siostrą. Co ciekawe, jak meridian jelita grubego biegnie w tym miejscu, to meridian płuc biegnie po drugiej części dłoni, więc meridiany też są z sobą bardzo blisko skorelowane i odpowiadają za podobne części ciała. Wewnętrzne przebiegi meridianów łączą się z tymi narządami. I co ciekawe, na przykład a propos tych płuc jelita grubego, one tak ściśle są współpracują, że one są odpowiedzialne za rytmikę, która jest w naszym organizmie. I jak się zastanowić nad działaniem płuc, które rytmicznie muszą cały czas oddychać, a jelito grube, które z mniejszą częstotliwość, ale również rytmicznie e, musi się odblokowywać i zamykać. I tak samo one z sobą poparowane, to są jakby powszechnie znane te połączenia, natomiast no, czasami się wydaje, co może mieć płuco z jelitem grubym wspólnego, a patrząc z punktu widzenia medycyny chińskiej, to jest coś niesamowitego, że patologia jelita grubego może zacząć się w płucu. No i właściwie one z sobą mają, mają, mają wpływ.
I na odwrót, nie?
I na odwrót. Jeżeli śluz w jednym, śluz prawdopodobnie będzie za chwilę w drugim. I później dalej może się rozprzestrzeniać po organizmie. Także co? Zwracajmy uwagę, może zacznijmy od tych narządów pustych fu, że one potrzebują się opróżniać i to każde ze swoją częstotliwością. Czyli weźmy na, pod uwagę pęcherzyk żółciowy, który jest <clears throat> bratem wątroby, która jest e, żywiołem e, drzewa, którego zadaniem jest to, że ma rozpraszać w nas energię chi.
Mhm.
To jest tak naprawdę bardzo istotne. I pęcherzyk żółciowy, jeżeli co jakiś czas się nie opróżnia, na przykład wskutek zbyt albo wyeliminowaniem tłuszczu ze, swoje, ze swojego sposobu odżywiania, to wtedy pęcherzyk jakby nie wypluwa się, po czasie zacznie się on zagęszczać, płyn żółciowy zagęszczać, tak się może wydarzyć, to niekoniecznie musi, ale może się wydarzyć, że nagle po czasie nieużywania go pojawią się tam, pojawią się tam kamienie. Więc jest takie oczywiste na przykład, żeby poprawnie używać pęcherzyka żółciowego, który w medycynie chińskiej w ogóle jest narządem cudownym, ale to gdzieś też temat na, na inną historię, e, ale na pewno ciekawym, czemu jest cudowny, to pęcherzyk, jeżeli przestaje pompować, to przestaje działać.
Mhm.
I tak jest z każdym innym e, narządem F U.
A jak wiemy, narząd nieużywany zanika.
Zanika, nie chcemy nie używać.
<laughs>
Tak samo jest z żołądkiem. Jeżeli e, my cały czas do niego dokładamy, cały dzień do niego dokładamy i on nie ma możliwości opróżnienia się, to będzie miał bardzo pod górkę. Tak samo jest z pęcherzem moczowym, tak samo jest właściwie no, z każdym z tych narządów pustych, które Andrzej tutaj tak pięknie wymienił.
Mhm.
To jest bardzo istotne. E, I
Tak, drodzy Państwo, rzeczywiście w naturze istnieją pewne cykle, więc mm, łamanie tych cykli lub przeciwdziałanie im powoduje, że coś przestanie w pewnym momencie właściwie działać. Dlatego rzeczywiście cykliczność opróżniania się tych organów jest, jest ważna.
tak. Jeśli chodzi o narządy Cang, no są narządy pełne.
Mhm.
My powinniśmy dbać o to, żeby one były wypełnione, jak mówiliśmy o substancjach podstawowych, wypełnione wszystkimi substancjami podstawowymi, które w nich występują. No i nie możemy sobie pozwolić na to, żeby, żeby pełny narząd był niepełny w chi na przykład. Jeżeli chi śledzione opadnie, spadnie, to zdolności um, transformacji poży- spożywienia yy, i unoszenia potem energii chi, że, no, że nasz organizm będzie poprawnie działał.
Mhm.
I faktycznie da się to weryfikować no, na wiele sposobów, poprzez puls, poprzez język, poprzez uciski pewnych punktów na ciele akupunkturowych na przykład, e, poprzez obserwowanie meridianu możemy zaobserwować, czy tam jest pełno, czy pusto.
Mhm.
I jeżeli załóżmy w nerkach jest pełno wody, ale brakuje ognia, który tam jest może w mniejszości, ale jest fundamentalną częścią, no to będzie następować y, jakaś tam patologia. Więc musimy dbać o to, żeby narządy pełne były pełne, a w jaki sposób je uzupełniać? Jest no, cały obieg energii opisany, o którym też na pewno opowiemy Państwu. To jest też kolejna fascynująca historia.
Mhm.
No ale to już o tym po części mówiliśmy, chociażby w odcinku o zupie mocy, który polecamy może nie oglądać, bo to jeden, w którym się faktycznie wkradł chochlik i, i zjadł obraz. Eee, więc posłuchać, ale, ale chociażby zupa mocy jest czystą formą uzupełniania narządów pełnych. Takim jakby dostarczaniem tego, temu możliwości. Po to, żeby one mogły spełniać swoją funkcję, tak? I żeby serce było pełne, bo nie? Wtedy zdrowy duch jest i pełna radość na świecie.
Mhm. Mhm.
Drodzy Państwo, może tak, tylko taka podpowiedź, że te narządy pełne rzeczywiście, żeby właściwie działały, potrzebują przede wszystkim energii Qi. I bardzo często rzeczywiście w naszych realiach zachodnich życia one są wyczerpane. I tak idąc po kolei z, z, od górnego ogrzewacza ku dolnemu, możemy wymienić takie podstawowe zaburzenia, które właśnie mogą występować, które świadczą albo mogą świadczyć o konkretnym osłabieniu Qi w danym pełnym narządzie. I załóżmy, że jest, są to płuca. Jeżeli płuca, niech Państwo pomyślą tak logicznie, jeżeli coś wdychamy, czyli idzie energia ku płucom, do góry, te płucy, płuca, te, tą, to powietrze powinny poprzez cały układ, który jest w płucach, rozprzestrzenić do krwi, którym rozchodzi się po organizmie. Jeżeli nagle poczujemy, że zaczynamy kaszleć lub chrząkać, ale głównie kaszleć, to znaczy, że ci płuc, ono nie rozprzestrzenia się po organizmie, tylko ono uchodzi ku górze, to znaczy, że jest to jedna z oznak, że bardzo możliwe, że jest albo osłabienie ci właśnie w tym organie, albo może jest też gdzieś zastój tej energii w płucach. Potem, jeśli chodzi o serce, jeżeli mamy serce i w sercu brakuje ci, to głównym takim objawem może być to, że mogą mieć Państwo zadyszkę. Szybko mogą Państwo łapać zadyszkę, czyli serce jest tak jakby osłabione, nie jest w stanie pompować właściwie tej, tej krwi w momencie, gdy mamy jakąś e, trochę zwiększoną, e, zapotrzebowanie zwiększone na, na wysiłek, na tlen i w tym momencie możemy czuć zadyszkę, możemy nawet czuć czasami kucia w klatce piersiowej, wieczorne to już na pewno jest osłabienie krwi. Um, idąc dalej, jeżeli brakuje nam w śledzionie ci, to tak jak mówiłeś Tomku, to tutaj wiele nie trzeba dodawać, po prostu treści żołądkowe tak jakby nie są właściwie one trawione, mogą się pojawiać też luźne stolce przy okazji.
Jakiś brak apetytu, nie? Bo słabe chi to mniej chęci.
Tak. Tak jest. Na przykład senność po jedzeniu, czyli zjemy po prostu ten żołądek z śledzioną są osłabione i my jesteśmy wtedy senni, zmęczeni. Gdyby to dotyczyło zaś cinerek, to to jest w ogóle energia życiowa, czyli możemy mieć zimno w okolicach tyłu pleców, bóle lędźwiowe, bóle właśnie tutaj gdzieś bioder, bóle kolan, zimne stopy. To świadczy o tym, że brakuje tam prawdopodobnie ci w nerkach.
Wątroba jest taka bardzo mm, niematerialna, więc tutaj niedobory chi y, mogą skutkować często y, jakimiś takimi tematami idącymi w kierunku depresji na przykład, y, bądź jakiejś takiej irytacji, to też może się tego typu rzecz
Mhm.
zdarzać. Nie? Później jak to chi się blokuje, to jeszcze tam dalej się dzieją historie, ale to też stan no, naszych emocji mocno zależy. Zresztą do każdego <clears throat> obiegu czynnościowego jest przypisana inna charakterystyka emocjonalna, więc też po stanie swoich emocji możemy <laughs> rozgraniczać, gdzie może być jakiś niedobór, w którymś z narządów pełnych. I to jest jakby niedobór chi, prawda? Może też być niedobór płynów, głębiej idąc yin, i to różne narządy mogą no, też na to cierpieć i, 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 i różne rzeczy się dziać tak naprawdę.
Tak. Naszym zadaniem nie jest opisywać wszystkie całości, ponieważ są to naprawdę potężne historie. Musielibyśmy tutaj e, spędzić pewnie zakres czasu, jaki studiowaliśmy.
Uśpić Państwa od razu.
Tak.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak. Ci poszłoby spać.
Mhm.
E, więc na ten moment chcielibyśmy tylko właśnie nakreślić te obiegi Cang i obiegi Fu, tak żeby Państwo wiedzieli, w jaki sposób na to się patrzy. I cóż, jeżeli Państwo mieliby na przykład jakieś pytania konkretne lub jakieś komentarze związane z tym tematem, może jakieś sugestie, że na przykład, no nie wiem, a dlaczego oczy nie mają, nie są jakimś narządem, to może my się będziemy skłonni odnieść do tych pytań. No, różne pytania.
A dlaczego oczy nie są narządem?
No, są akurat narządem zmysłu, czyli jest pewnie tym, co, co pomaga tutaj naszemu szen, tak jakby zaistnieć poprzez obserwację, odnosić się do rzeczywistości, jaką, jaką odgrywamy.
Mhm.
Ale gdyby Państwo mieli takie pytania lub jakiekolwiek komentarze, zachęcamy do nich e, i prosimy również o łapkę w górę.
Tak. Zapiszcie się na subskrypcję. Zapraszamy do naszego newslettera. Wszystkiego dobrego.
Tak, dziękujemy i <laughs> z pełnymi narządami Cang i czasami pełnymi narządami Fu.
Dużo radości na drodze. O, raczej pustymi, tak.
<laughs>
Wszystkiego dobrego. Cześć.
Do widzenia.